Powstaje w tej chwili szal Lilac Leaf. W szalu tym, jak widać, było takie miejsce, w którym rąby ażurowe były ozdabiane w środku nazywanymi przeze mnie szyszuniami czy bąbelkami. Takie same bąbelki robiłyśmy, robiąc razem wiczki, ale wtedy włóczka była gruba, a bąbelki były robione na drutach. Natomiast jeżeli mamy cienką włóczkę, wtedy może się okazać, że bąbelki, które zrobimy na drutach, nie będą nas zadowalać estetycznie, ponieważ będą po prostu zbyt miękkie, nie będą się układały, a w najgorszym wypadku będą nam nawet wpadały na lewą stronę robótki. Dlatego przy bardzo cienkich niteczkach szyszunie ja robię nie na drutach, ale robię je szydełkiem. We wzorze były one tylko w rąbach, natomiast w tej chwili, żeby pokazać, jak je zrobić, zrobię je po prostu na dowolnym oczku. Nasz szal i tutaj mamy właśnie zrobione bąbelki, bąbelki zrobione szydełkiem. Jak widać, bez żadnego problemu zostają one na prawej stronie robótki, są bardzo zwarte i rzeczywiście dają nam wrażenie efektu trójwymiarowości. Jak zrobić coś takiego? Kiedy dochodzimy do miejsca, w którym nasza szyszunia ma się pojawić, gdybyśmy robiły ją na drutach, wtedy tak samo jak w rękawiczkach nabierałabym na jednym oczku 6 oczek czy 5 oczek i później wracała w drugą stronę, robiąc je prawymi, czy odwracając robótkę i robiąc lewymi. My natomiast zrobimy to samo, posługując się szydełkiem i używając słupków. Na naszym oczku, na którym ma się ta szyszunia pojawić, wbijamy się w to oczko i nitką idącą z kłębka przeciągamy pierwsze i robimy, ponieważ jest to pierwszy półsłupek, robimy 3 oczka łańcuszka, które zastąpią nam ten pierwszy brzegowy słupek. Następnie owijamy nitkę dookoła szydełka, wbijamy się w to samo oczko, wyciągamy sobie niteczkę i przerabiamy tak jak do słupka. Przez pierwsze dwa i przez drugie dwa. Znowu nitkę przez szydełko wyciągamy i robimy słupek przez pierwsze dwa, przez drugie dwa. Tym sposobem mam już trzy słupki. Pierwszy brzegowy, dwa zrobione normalnie. Moje szyszunie robione są z 6, więc dorobię jeszcze trzy kolejne. Przez dwa, przez dwa, przez dwa, przez dwa. Jeżeli oczko nam spadnie, to już się tym nie przejmujemy. Nawet możemy je zdjąć specjalnie i przesunąć drut, żeby chronić te oczka przed spadnięciem, ponieważ tutaj i tak mamy już oczko, które jest zabezpieczone przed ucieknięciem nam w robótkę. I ostatni słupek. Mamy ich w tej chwili 6, czyli podstawę, żeby zrobić drugi rząd. Drugi rząd też robimy słupkami, z tym, że ja zawsze robię o jeden słupek mniej niż było go w tym rzędzie podstawowym. Czyli jeżeli tu mam 6, to zrobię teraz 5. I znowu pierwszy brzegowy robię wykorzystując oczka łańcuszka, czyli 3 oczka. Później nabieram, odwracam sobie mój bąbelek i wbijam się pierwszy raz i robię słupek, drugi raz, słupek, trzeci raz, słupek, czwarty. I teraz zazwyczaj tutaj mam już wprawdzie 5 razem z brzegowym, ale pokażę jeszcze jedną rzecz. Jeżeli chcemy, żeby ta szyszunia była pełniejsza, możemy zrobić szósty słupek, ale wbijany tak jakby w połowę ostatniego słupka z poprzedniego rzędu, przy czym staramy się złapać co najmniej dwie nitki, żeby nie powstała nam dziura. Co to daje? Daje to pełniejszy bąbelek. Mamy w takim razie fragmencik szydełkowej dzianiny, z którego zrobimy bąbelek. I teraz jak to zrobić? Mamy nadal ostatnie oczko tutaj na szydełku i wbijamy się w poprzedni rząd, przeciągając tylko nitkę. Więc mamy drugą na szydełku, trzecie oczko, czwarte oczko, piąte oczko tuż przed tym brzegowym. I żeby nasza szyszka była ładna i okrąglutka, to wbijamy się jeszcze pięterko niżej, czyli do podstawy brzegowego słupka i też przeciągamy. Mam w tej chwili 6 oczek na szydełku.
Nitką z kłębka łapię ją szydełkiem i przeciągam przez wszystkie oczka. Porządnie zaciskam i robię jeszcze jedno oczko łańcuszka, tak żeby nasza szyszunia była ładnie zaciśnięta. I to oczko łańcuszka ląduje u mnie jako oczko do przerabiania na lewej stronie. Przy robieniu następnych oczek, żeby nie było dziur, składamy sobie szyszkę na pół i trzymamy i robimy sobie dalej oczka, które wychodzą nam z wzoru. Kiedy będziemy przerabiać lewą stronę nad szyszką, pilnujemy, żeby oczka robione między szyszką a następnym oczkiem były bardzo ścisłe, żeby zamknąć nam tą dziurę, żeby zniknęła nam z dzianiny. W ten sposób robione szyszunie szydełkiem z bardzo cienkich nitek wyglądają moim zdaniem znacznie lepiej. Warto spróbować, zobaczyć, czy taki wygląd odpowiada Wam bardziej.